Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SimCity na moim kanale. W poprzednim odcinku rozwijałem miasta fabryczne. Troszkę mieszkańców tam dołożyłem w tych megawieżach, także jeśli przegapiliście ten odcinek, to link do niego macie w opisie. A dzisiaj może wrócę sobie do mojego miasta mieszkalnego, miasta turystycznego, ponieważ dosyć dawno nie nagrywałem z niego. A jeszcze troszkę tutaj mieszkańców by się zmieściło. Tak myślę, że już może nie będę tak przesadzać, że, że nie będę tutaj tych nowoczesnych rzeczy dawał, po prostu z-, zbuduję tutaj gdzieś mega wieżę. Pomoże to troszkę temu miastu, pomoże też całemu regionowi, też może na te imprezy więcej osób będzie przychodzić. Przy okazji, jak już tu jestem, to sobie zaplanuję jakąś imprezę. No i tak sobie myślałem, że jak już będę budować taką mega wieżę, to <laughs> gdzieś przy głównej drodze, żeby potem nie było takich korków jak w tamtym mieście z nowoczesnymi fabrykami, więc przygotuję sobie troszeczkę miejsca. Tutaj niestety ten park wyburzę. I zobaczmy, czy teraz taka mega wieża by się tutaj zmieściła. Będzie to taka mega wieża elit dla jakichś takich średnio zamożnych. Widzę, że tu jeszcze chyba troszeczkę więcej miejsca będzie potrzeba. Także jeszcze tą drogę bym sobie tutaj wyburzył, ten park niestety też. No i zobaczmy, czy teraz taka mega wieża się tutaj zmieści. Nie za bardzo. Nie za bardzo. Chwilkę, czy tutaj coś jest? Co to jest? Biblioteka publiczna. Aha, dobra. No to niestety bibliotekę trzeba zburzyć. Postawi się ją potem gdzie indziej najwyżej. Yy, teraz wejdzie tutaj taka mega wieża? Aha, ona tutaj by chciała być, a ja bym chciał... Nie, no dobrze, da się do tej głównej ulicy, tylko teraz jest problem z tym, że ona kosztuje... Ile ona kosztuje? dwieście dwadzieścia cztery tysiące. Także obligacje. Yy, raz i dwa. Okej, powinno być dobrze. I teraz mogę sobie postawić taką mega wieżę tutaj. No, więc więcej mieszkańców będzie. Też jak sobie to tutaj wcześniej sprawdzałem, to ta wartość gruntu tutaj nie jest jakaś właśnie największa, bo też nie chcę, żeby to byli jacyś najbardziej bogaci, tylko właśnie takie mniej więcej średnio. No, może ci najbiedniejsi się tutaj nie będą i tak wprowadzać, bo to jest ta mega wieża elit, no ale też nie chcę mieć samych tych najbogatszych. Okej, a skoro już taką <laughs> mega wieżę sobie tutaj postawiłem, to może warto też ulepszyć sobie tą drogę na wyższą gęstość, żeby tutaj właśnie nie było takich korków jak w tamtym mieście. Widzę, że w ogóle problem z pieniędzmi, ale mam nadzieję, że to zaraz się jakoś odrobi. Z wodą coś jest nie tak? No na zero jesteśmy, ale to chyba sobie kupuję od innych miast, ewentualnie, no właśnie, mogę sobie kupić jeszcze z tych nowoczesnych fabryk wody. Prądu też sobie mogę kupić, żeby w razie czego było z kilku miejsc. Aha, to z tego miasta przyszłości ze ściekami powinno być jak na razie dobrze. No i to, to nie, to tamci by musieli nam dać, ale chyba w którymś odcinku tam już y, dawałem tych, no, śmieciarek. Chętnie bym tu został, ale nie ma żadnych hoteli. Hmm, ale hoteli to raczej ja wam tutaj nie wybuduję jakoś tak specjalnie, raczej po prostu te strefy komercyjne i tam jakieś hotele będą. Widzę, że tu w ogóle jest problem, no właśnie, z pracownikami, więc Może ta mega wieża jakoś lekko tutaj pomoże. Czy tu są jacyś już mieszkańcy? sześćset mieszkańców. Rozchorujemy się przez te śmieci. Czyli jest problem ze śmieciami. Już to sprawdzimy, tylko sobie ulepszę ratusz przy okazji. Co z tymi śmieciami? No troszkę mało tych pojemników dziennie zbieranych, także, ale chociaż coraz więcej jest. Możliwe, że z któregoś miasta dopiero przyjeżdżają. Także ja bym poczekał jeszcze tak z jeden dzień tutaj, yy, dzień w grze i może to się jakoś tutaj yy, lepiej zrobi, bo też nie ma co nowych śmieciarek wysyłać, jak, jak nie ma z tym jakiegoś wielkiego problemu. Yy, Ten koncert sobie tutaj pracuje, mamy tutaj tą wieżę, ona też coś zarabia. Czy ja bym chciał jeszcze może tutaj jakoś tą turystykę ulepszyć w tym mieście, bo w sumie jest jeszcze dużo możliwości. Coś ciekawego można jeszcze postawić. Tylko nie wiem, czy jest chwila, stadion mamy, może coś z takich mniejszych atrakcji. Mamy tu już ten kłębek sznurka, ale można by coś w sumie właśnie... Aha, tu jeszcze mamy ten pomnik, więc może na przykład jakiś gigantyczny krasnal ogrodowy, jakby się go postawiło gdzieś, nie wiem, na przykład tutaj, tylko żeby ten gigantyczny <laughs> krasnal nie przeszkadzał też samolotom przy lądowaniu, także spróbujmy gdzieś go postawić, no nie wiem, tutaj może być naprzeciwko tego amfiteatru. Troszkę tutaj więcej takich miejsc turystycznych będzie. Zobaczmy, czy tu w ogóle jakieś przystanki autobusowe są, żeby jakoś ten transport tutaj działał. Dajmy po prostu przystanek prosto pod tym. Przy megawieży myślę, że też jakiś przystanek by się przydał, żeby jakoś tutaj ten ruch lepiej działał. W ogóle połączyłbym też te drogi, które tutaj właśnie z boku wystają, żeby mogli sobie na różne strony wyjeżdżać, czyli tutaj i tutaj. Tutaj też mają od razu dworzec kolejowy, więc mam nadzieję, że z tej megawieży sobie tu będą jakoś od razu podróżować w dalsze <laughs> części mojego regionu. Nie mogłem dostać się do szkoły. Hmm, zobaczmy, zobaczmy. Jak z tymi przystankami autobusów szkolnych? No nie jest źle, chyba że... Chyba że jest po prostu problem z tym... Gdzie jest ta szkoła? Yy, tu jest szkoła, nie, to jest biblioteka chyba. Tu jest szkoła. Czy ja tutaj mam wszystkie te autobusy? Tak, wszystko tu już jest to tak rozbudowane. Yy, dziewięćset pięćdziesiąt uczniów. No właśnie, to jest maks, także możliwe, że trzeba by jakąś jeszcze jedną szkołę tutaj dostawić. Poza tym, jak teraz mamy tą mega wieżę, to i tak <laughs> zaraz będzie jeszcze większa potrzeba yy, tych szkół, więc yy, po prostu dostawię sobie jeszcze jakąś jedną szkołę. Może gdzieś w tych okolicach. Myślę, że tutaj może być szkoła, tylko właśnie tutaj mam te strefy komercyjne, może nie chciałbym ich burzyć, ale gdybym na przykład wyburzył sobie tą ulicę, bo też nie potrzeba ich tutaj aż tyle, to wtedy mógłbym tutaj postawić taką podstawówkę z możliwością rozwoju w przyszłości. Nawet już teraz lekko można jakiś, nie wiem, jeszcze jeden autobus szkolny można dostawić, jakieś klasy szkolne, na przykład oczywiście te znaki niech sobie też tutaj stoją, niech to jakoś ładniej wygląda.
No i troszeczkę lepiej z tą edukacją powinno być. No a jeśli nie chcą tutaj, to mogą też zawsze sobie do sąsiednich miast jeździć. Yy, Okej, zburzyłem im tamtą bibliotekę, także bibliotekę chciałbym tutaj postawić, na przykład, no gdzieś tutaj była, więc niech sobie będzie w tej okolicy mega wieży, może gdzieś tutaj przy tym dworcu, troszkę głośno będzie, ale może im to jakoś bardzo nie będzie przeszkadzało, a wtedy on, ci z tej mega wieży będą sobie mogli korzystać z tej biblioteki. Yy, czy stać mnie, te zarazki są niezdrowe. Chwila, czemu wy macie zarazki jakieś? Czy to jest jakaś woda zanieczyszczona? Nie, no woda jest czysta. Także nie wiem za bardzo, o co wam tutaj chodzi z tymi zarazkami. No a mógłbym zbudować na przykład jeszcze jeden poziom apartamentów, żeby troszkę więcej tych mieszkańców było. Niedobory pracowników, no właśnie, więc niech tutaj się jeszcze troszeczkę więcej osób wprowadzi i wtedy może też z tą szkołą będzie lepiej. Tutaj widzę, że wypłata jakaś już się zbiera, także super. Czy tutaj coś się opuszczony budynek, zbyt dużo ścieków. Wy dlaczego? Po prostu opuszczono, dobra. Ale dlaczego? Zbyt dużo ścieków tam ci mieli. Ajajaj, no troszkę jest z tym problem. Wy to wysyłacie tylko do tego miasta, do tamtego nie. Możliwe, że właśnie jest problem z tym kontrolnetem. Yy, no właśnie, i tam nie działają te wszystkie te rzeczy nowoczesne bardziej od ścieków. Czy to już skończyło? Tak, to już skończyło, bo tutaj dostałem troszkę pieniędzy, także yy, zaplanuję sobie kolejną imprezę. Yy, niech to jakoś działa. No i trzeba by może troszeczkę więcej kontrolnetu produkować, tylko żeby produkować więcej kontrolnetu, to ja bym musiał przejść do tego miasta nowoczesnego, a w tamtym mieście nowoczesnym to, to nie widzieliście, co tam się dzieje. Mam mało pieniędzy, mnóstwo na minusie jestem, także fajnie byłoby sobie może przesłać troszkę tych pieniędzy, na przykład jak tutaj to miasto zarobi, przesłać do nowoczesnego miasta, wtedy je troszeczkę bardziej ogarnąć, troszkę coś z tym kontrolnetem zrobić. No chociaż też nie chciałbym, żebyście wy tutaj żyli z tymi ściekami, bo zaraz mi się tutaj zaczną wyprowadzać. Więc ja chyba zrobię tak, że skoro tu i tak mam duże zarobki, wezmę sobie tutaj jeszcze jedną obligację. Teraz prześlę sobie dosyć dużo pieniędzy do tego miasta i spróbuję tam coś ogarnąć z tym kontrolnetem. Dobra, sto pięćdziesiąt tysięcy. Niech to sobie tam pójdzie. To miasto i tak zarabia, także tutaj nie ma z tym problemu. Okej, to sobie tam przeszło, także zaraz sobie tam przejdziemy. Yy, tutaj były niedobory pracowników, ale mam nadzieję, że zaraz... No właśnie, tylko że też nie ma co na razie trzymać tego miasta <laughs> włączonego, bo właśnie się zatrują tymi ściekami czy coś, yy, opuszczą i przychody spadną, więc może lepiej jednak zrobić coś z tym kontrolnetem, żeby w regionie działały te rzeczy do zamiany ścieków w wodę. Także zobaczmy sobie tutaj. Ale tutaj właśnie były porządne problemy. No właśnie, minus piętnaście tysięcy i mamy tylko trzydzieści dziewięć tysięcy, także to, co się dzieje w tym mieście, to jest jakaś tragedia. Yy, Okej, ja bym chciał pierwsze co to dostać te pieniądze, tak? W ogóle na czym ja tutaj tyle tracę? Na mega wieżach strasznie tracę.
Strasznie tracę na megawieżach. Przyspieszę sobie to na chwilkę, może przyjdzie ten prezencik. Chociaż i tak te siedemnaście tysięcy to jest tragedia. Dlaczego wy się wyprowadzacie? Może dlatego właśnie, czy ja tu mam za wysokie podatki? Nie, nie mam za wysokich podatków. Co jest w tych megawieżach, że wy tutaj nie chcecie? Yy, potrzebna nam praca, potrzebujemy więcej kupujących, cuchnie ściekami. No właśnie, czyli jest problem ogólnie z tymi ściekami. A problem ze ściekami jest dlaczego? Bo nie mamy kontrolnetu. Yy, Akademia produkuje kontrolnet, czy jak to było? Co on mi tutaj? Yy, tu są te jakieś zakłady kontrolnetu. Dobra, i my takie zakłady kontrolnetu widzę, że mamy tutaj. Yy, I aktualnie transmituję jakieś pięć tysięcy dziewięćdziesiąt na pięć tysięcy coś. Mamy nadmiar kontrolnetu tak naprawdę. Także nie wiem, możliwe, że to nie jest problem z tym kontrolnetem, tylko serio, na przykład z tymi ściekami może bardziej. Może jednak taki sanityzer ścieków warto by było w tym mieście nawet postawić, skoro on i tak nie wprowadza tutaj raczej zanieczyszczeń do ziemi, to czemu by nie? Gdzieś tutaj można by go sobie postawić, tylko no właśnie, tutaj wszystko jest już zajęte, niestety jest tak mało miejsca, więc gdzieś to chyba w strefie mieszkalnej będzie musiało być, ewentualnie tutaj, no nie, bo to nie ma wtedy żadnej rozbudowy w przyszłości. Spróbujmy tu, chociaż nie wiem, czy tutaj nie są jakieś miejsca dla najbogatszych, no ale trudno. Będą mieli sanityzer ścieków przed oknem. Ale tu, o, chwila. Dobra, tutaj by to gdzieś trzeba postawić, żeby potem to jakoś... Nie no, naprzeciwko amfiteatru, błagam, no. Dobra, tu sobie to postawmy, może nie będą jakoś super smutni. I zobaczmy, czy teraz, jak te ścieki zaczną oni tutaj zabierać, to czy nagle mi się ci mieszkańcy tutaj bardziej zadowolą. Te megawieże strasznie mi tutaj pieniądze tracą. A są jakieś poziomy? Właśnie, na tym poziomie i tak nie ma mieszkańców, tak? Także wyłączmy, bo to tylko niepotrzebnie muszę płacić. Tutaj też wyprowadzili się na razie, więc wyłączę to. To w sumie dużo nie kosztuje, ale wyłączmy, wyłączmy. Tutaj sobie ktoś jest. Dobra, i może to jakoś będzie chociaż przez chwilę działać. Potem będę to włączać po kolei i się będą mogli wprowadzać ci mieszkańcy, no ale na razie to po prostu nie ma co aż tyle pieniędzy marnować. Żądamy wizyty inspektora przeciwpożarowego. Co, tu macie problem z pożarami, naprawdę? Nie no, spalone budynki dziennie zero. Okej, więc powoli może to miasto tutaj się jakoś uratuje, zobaczymy. Już tutaj ten, <laughs> te wydatki na megawieży, na megawieże się troszkę zrównały może, chociaż i tak dalej jestem na minusie. Yy, czy są jeszcze serio jeszcze jakieś takie poziomy totalnie opuszczone, które mi się nie opłaca trzymać? No tutaj niby nie jest źle, no nie chciałbym tego zamykać, bo nagle mi czterysta mieszkańców z miasta ucieknie. Potrzebna nam praca teraz.
Yy, poziom handlowy, no troszkę słabo jest. Tutaj, dobra, w takim razie to wyłączam. I troszeczkę powinienem powoli na plus wychodzić. Z tymi ściekami może zaraz lepiej będzie. Okej, chyba będzie trzeba tutaj dobudować kolejne te. Zbiorniki są zapełnione. Okej, także już to zrobię. Tylko czemu to nie płynie do tamtych nowoczesnych fabryk? Skoro tam mają miejsce na to. Okej, teraz to będzie działać? Żebym ja tu nie zbankrutował zaraz. Czy ja tu mogę jakąś obligację? Mogę obligację. Dobra, wezmę sobie tutaj też obligację, żeby to miasto mi jakoś tutaj strasznie nie padło. No i mam nadzieję, że to będzie jakoś działać. I tak jestem na minusie. No niestety, no. Troszkę tutaj problemy się pojawiają w tym regionie. W ogóle są te opuszczone budynki, zbyt dużo ścieków. No niestety, zbyt dużo ścieków, zbyt dużo ścieków, ale mam nadzieję, że jak je poburzę, to tu się jacyś nowi mieszkańcy wprowadzą i troszkę zarobków będzie dzięki temu. No ale na razie musimy po prostu ogarnąć tą sytuację ze ściekami. No, jest nadwyżka, także może się teraz jakoś troszeczkę ucieszą. Widzę, że tu jakiś nowy budynek się buduje, czy tam rozbudowuje jakiś, który już był. No i powoli, miejmy nadzieję, że to mi zaraz tutaj wróci. Z tymi megawieżami nie jest zbyt ciekawie. Ale powinni już być szczęśliwsi, tak? Bo już nie ma tych ścieków, tutaj niby nie macie pracy. Nie ma pracy, wkrótce się wyprowadzamy. Także można by im troszkę miejsca... A, aha, ci nie mają pracy, a ci potrzebują kupujących. To może ja włączę, nie wiem, jeszcze jeden taki poziom. Zobaczmy, czy oni by się chcieli. Zwiększ zadowolenie, aby przyciągnąć mieszkańców. Dobra, może jakiś park wam tutaj się przyda. Nie ma tutaj parków w okolicy, serio? Nie no, są parki. Mógłbym wam jeszcze tutaj na przykład dostawić taki park. I może wtedy oni się troszeczkę tutaj jakoś bardziej zadowolą. Okej, mówię wszystkim, żeby się wprowadzili. Super, czyli coś tutaj jest lepiej. Tutaj nie ma pracy, wkrótce się wyprowadzamy. Mm, jakiej wy pracy chcecie? To są jacyś średnio zamożni, czyli pewnie jakąś pracę dla średnio zamożnych. Yy, może coś, nie wiem, z tą akademią, yy, bo o tutaj pracują ci średnio zamożni, tak? Yy, chwila, w tych zakładach kontrolnetu też tacy średnio zamożni pracują, więc chyba jakbym po prostu zrobił kolejne zakłady kontrolnetu, to i tak się przyda, bo tam w regionie narzekają potem, że co się dzieje? Tam w regionie potem i tak narzekają, że nie ma tego kontrolnetu. Może sobie spowolnię ten czas. Także będzie to miejsce pracy dla moich mieszkańców tutaj, plus właśnie ten kontrolnet w regionie też będzie. Także może będzie troszkę lepiej. Minus piętnaście tysięcy na godzinę. Co się tutaj dzieje? Jakiś, jakąś inwazję obcych mam w tym mieście, czy co? Ło. Nie, to samolot zwykły, czy to... Dobra, nieważne. Nie wiem, co tu się dzieje. Yy, opuszczono. No niestety, tutaj mi to opuszczacie aż za bardzo. To miasto niestety upada, więc yy, troszkę trzeba by je tutaj podratować. Chociaż w tym odcinku to bardziej chciałem nowych mieszkańców więcej dodać, a niekoniecznie ratować tutaj upadające miasto.
Hmm, najlepiej to by było chyba całkowicie wyłączyć te megawieże. Poziom apartamentów, no niby coś tutaj ich przybywa, ale to jest zbyt wolne. A wydatki są trzy tysiące na godzinę. Yy, tutaj ile są wydatki na godzinę? To też wyłączmy. Yy, tutaj sobie mieszkacie, was <laughs> wyłączymy jeszcze raz. No, no przykro mi, przykro mi, ale trzeba jakoś ratować miasto. Trzeba ratować miasto. Dobra, to jest już zamknięte. Potrzebna nam praca. No skoro wam potrzebna praca, no to ich wyłączmy i tyle. Yy, wam też potrzebna praca, ale wy tu jesteście, także jakieś zarobki powinniście dawać. Yy, Okej, jest troszkę lepiej, minus osiem tysięcy. No to nie jest najlepiej. Chciałbym, żeby było jednak lepiej. Mógłbym sobie niby kolejną obligację, no, żeby podtrzymać to miasto, tylko że znowu to mi zwiększy też te wydatki. Można by zwiększyć troszkę na przykład podatki tym najbogatszym. Mam nadzieję, że się nie wyprowadzą przez to. No i może to jakoś <laughs> troszkę poprawi sytuację. No ale dobra, może zostawmy na razie to miasto. Jeszcze pewnie kiedyś będzie trzeba wrócić do ratowania go. Mamy troszkę więcej tej przepływności ścieków. Można by tak naprawdę jeszcze jedno takie dodać, nawet dwa. I wtedy te sąsiednie miasta, bo w sumie z tym był problem, dlatego tutaj w sumie jestem teraz. Teraz jak ci więcej ścieków troszkę mogą obsługiwać, to wrócę sobie do tego miasta mieszkalno-turystycznego. I teraz oni mi tutaj nie powinni narzekać na te, na problemy ze ściekami. I tu się więcej mieszkańców wprowadzi, wtedy też tam może pomogą troszkę tym, którzy nie mają kupujących i tak dalej, więc to się powinno jakoś połączyć z tymi ściekami. Zaraz powinno być lepiej. Kupmy sobie jeszcze stamtąd, tak? To jest, no, nie wiem, coś, coś zniknęło. Możliwe, że oni tego za mało tak naprawdę mają. No nie wiem, najwyżej sobie tutaj swój jeszcze taki sanityzer ścieków postawię, bo, bo no stać nas raczej na to, za chwilkę pieniądze będą. Kontrolnetu też jest dużo w okolicy, więc może warto coś takiego mieć po prostu w każdym mieście, a nie tylko polegać na innych miastach. Chociaż to, to jest <laughs> miasto turystyczne, nie wiem, czy to ładnie tu będzie wyglądać. Też pytanie, czy ja tu mam gdzie postawić, bo tu wszędzie jest po prostu to zagospodarowane tak dosyć dobrze. No tu mamy jakieś mieszkania, tutaj są te bardziej yy, bogate, ale no muszę to mieć, tak? Muszę to mieć. Skoro tamci mi nie pomogą, to, to muszę po prostu sam to mieć. Trudno, będziemy mieć sanityzer ścieków na plaży. <laughs> Super, super. Najlepsze po prostu miejsce do mieszkania. Yy, aha, tu jest kolejna biblioteka, ale to najwyżej... No tak, mogę na razie to tutaj postawić i w razie czego będę to w tamtą stronę gdzieś rozwijał. Tylko ile to kosztuje? To kosztuje czterdzieści tysięcy. Tutaj sobie, aha, sobie nie wezmę kolejnej obligacji, także niestety musimy chwileczkę poczekać, żeby te czterdzieści tysięcy było. Mam nadzieję, że w tym czasie mi miasto nie padnie przez tą ilość ścieków, bo troszkę ich tutaj jest.
Ajajaj, też szybko tego nie zarobię, bo teraz mi się zaraz zaczną mieszkańcy wyprowadzać. Jeszcze się okaże, że tutaj będzie podobny problem, co w tamtym mieście. Czyli zaczyna mi się wyprowadzać, to wszystko po prostu padnie, tak? Chwila. Hmm. To nie tak ma być, bo to są w sumie fabryki, a w tym mieście nie mamy fabryk. Tym dajmy na dziesięć, troszkę więcej tych zarobków będzie. No i musimy sobie poczekać, aż te czterdzieści tysięcy będzie. Mam nadzieję, że wy tutaj... No ścieki cię zezłościły. Dobra, zaraz powinno być lepiej z tymi ściekami. Czy ja w ogóle mam w którymś mieście pieniądze, tak żeby sobie tutaj przesłać, bo w sumie przesłałem tam i teraz jest problem. Tutaj mamy sto jedenaście tysięcy. Dobra, także po cięciu wracamy tutaj i będę mieć już pieniądze. I witam po jakiejś sekundzie dla was, dla mnie troszeczkę dłużej. Mamy już sto dwadzieścia siedem tysięcy, także bez problemu będzie można postawić ten sanityzer ścieków gdzieś tutaj. I miejmy nadzieję, że to troszkę pomoże, chociaż widzę, że teraz mamy na zero, więc możliwe, że... Nie, no dobra, to, to możliwe, że to, to od razu tak pomogło. Także mamy to, konieczny ControlNet. Mam nadzieję, że z tym ControlNetem będzie dobrze i że tamto miasto nam go wyśle, bo jeśli nie, okej, kupujemy. Z którego miasta? Co? Aha, ja nigdy nie kupowałem tego w ogóle, bo to mi nie było tutaj potrzebne. Także mamy ControlNet, za chwilkę powinien sobie tutaj przyjść i będziemy mieli więcej wody, więcej tej przepływności ścieków, także powinni być szczęśliwi. Hmm, zaraz się okaże. Hmm, dobra, co, co tutaj mamy? Za mało ControlNetu. No, za chwilkę powin-, powinien przyjść. Wy robicie jakąś imprezę? Będziecie robić. Tylko że nie chciałbym mieć takiej imprezy, że całe miasto w tym <laughs> czasie też ma problemy ze ściekami, bo to chyba nie byłaby zbyt dobra impreza. Za mało ControlNetu, no halo, weźcie go, kupcie jakoś. Co z tym ControlNetem? Na, nadmiar ControlNetu zero. No, potrzeba tysiąc czterysta pięćdziesiąt, kupuję tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Może w przyszłości też warto będzie tutaj jakieś zakłady ControlNetu, chociaż to miało być miasto turystyczne, takie, takie mieszkalne, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł mieć tutaj. Działa, ale produkuje ścieki. Maksimum przepustowości kanalizacji. No dobra, także możemy sobie na przykład jeszcze dołożyć tutaj te kolejne zbiorniki. Czy co to jest zbiornik sanityzera? Okej. Także może te dwa tutaj dodatkowe jeszcze pomogą i teraz moi mieszkańcy powinni być już szczęśliwi. Wody powinno być więcej. Tutaj mamy nadwyżkę, także yy, powiedzmy, że problemy rozwiązane tego miasta. Yy, żądamy poziomu parku lub handlowego. Oczywiście, myślę, że teraz, skoro już tamto jest już rozwiązane, możemy wam dać jakiś na przykład poziom handlowy, też handel w tym mieście jak najbardziej, bo tutaj jacyś turyści yy, powinni być, tylko żeby... No i znowu za mało kontrolnetu. Yy, za mało kontrolnetu. Kupujecie go? tysiąc osiemset trzydzieści siedem z tysiąc osiemset trzydzieści siedem, także kupujemy wszystko, a potrzebujemy co, jeszcze więcej? Czy to nie działa? Konieczny kontrolnet, no w sumie to dużo tego kontrolnetu potrzebuję. Dużo kontrolnetu potrzebuję, ale w tamtym mieście też chyba mam dużo tego kontrolnetu.
A jak nie, no to chyba po prostu... No właśnie, niby ta gra polega na tym, żeby te miasta były powiązane ze sobą, tak? Żeby jedno, no, było zależne od drugiego. Przy czym, no, tamto miasto ma raczej więcej kontrolnetu niż, niż mu jest potrzeba, a nie sprzedają mi wszystkiego z jakiegoś powodu. Także, no, no chyba tak, tam było więcej, jak dobrze pamiętam. Nawet dobra, żeby nie było, że tutaj narzekam bez potrzeby, przejdziemy sobie do tego miasta przyszłości i zobaczymy, ile my tutaj mamy nadwyżki, które jakimś, z jakiegoś powodu nie chcą sprzedać do tamtego miasta. Zobaczmy sobie. Chociaż to miasto tutaj zaraz paść może, no ale, ale zobaczmy, tak z ciekawości. Nadmiar kontrolnetu sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt. I pytanie, dlaczego, dlaczego nie sprzedacie go tam? Tylko tam ci muszą swoje zakłady robić, no. No troszkę tego nie rozumiem. Hmm, tutaj sobie przy okazji mogę też kupić na przykład to te ścieki, chociaż no jeszcze nie widzą, że tam coś takiego jest. Ewentualnie, no tam to nie działa, no tak, bo nie ma kontrolnetu niby. Więc no, no nie działa to zbyt fajnie, tak jak powinno, no ale, ale co poradzić. Więc te zakłady tutaj, aha, bo one też nie pracują, ale gdyby one pracowały, ło, ile tutaj <laughs> byśmy mieli tego kontrolnetu jeszcze w nadmiarze. Dobra, ale sprawdziłem już, mamy niby tutaj ten kontrolnet, yy, więc nie wiem, może to miasto teraz zauważy, skoro ja tu byłem, o, jednak mają kontrolnet i sobie go kupimy, no a jak nie, no to po prostu będzie trzeba im postawić ich własne zakłady kontrolnetu, no i tyle. No trudno. Zobaczmy, coś się ogarnęło z tym. Deficyt kontrolnetu dwa tysiące. Nie, nie, nie działa. Nie działa to. W takim razie musimy postawić swoje coś takiego, tylko że jak na razie to ja zarabiam tylko czterdzieści dwa na godzinę. Co się dzieje? Ale ja tutaj... Dobra, ale skoro to i tak nie działa, to ja to sobie wyłączę, bo to... Chociaż to tylko dwieście kosztuje. To tylko dwieście kosztuje. No niestety nie mam tu jakichś zbyt dużych przychodów. Mam nadzieję, że jak ta impreza się skończy... Aha, dopiero za, zaczyna się o dwudziestej, więc jeszcze się szybko nie skończy. Wy tutaj jak potrzebne są poziomy apartamentów. Okej, wy tutaj zatrudniacie, także może zaraz jakieś większe przychody będą, bo te mega wieże jednak troszeczkę kosztują i dlatego pewnie tutaj tak yy, zmalały mi te przychody. Także jak wy byście tutaj zatrudnili, potrzebujecie więcej kupujących. No troszkę kupujących tu jest, więc mam nadzieję, że zaraz to jakoś zacznie działać. Bo jednak chciałbym na przykład zrobić sobie tutaj to swoje do tego kontrolnetu, skoro to nie działa. Chociaż no już jest lepiej, tak? Już jest lepiej, ale to jest ogólnie strasznie powiązany problem. Nie mamy kontrolnetu, nie działa to, są ścieki, jak są ścieki, mieszkańcy są niezadowoleni, wyprowadzają się, mieszkańcy się wyprowadzają, są mniejsze przychody, miasto upada i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj wszystko <laughs> trzeba pilnować. No właśnie, czy ja mogę, no nie mogę sobie nawet obligacji żadnej mm, bo, bo już <laughs> trzymam. Ani jednego hotelu. Ale jak zrobić hotele? No hotele to są przecież zwykłe te strefy komercyjne chyba, tak? I tam, tam sobie oni budują te hotele, więc może tutaj widzę, że nie ma żadnych mieszkań. Zróbmy sobie tutaj jeszcze jakieś te strefy takie. Tutaj widzę, że też jakieś problemy są, więc dołóż, dołóżmy tutaj stref tych komercyjnych. Może tu jakieś hotele powstaną. Aha, to jest dom burmistrza, dobra, tego może, <laughs> tego może nie będę wyburzać. Myślałem, że to jest jakiś zwykły dom. Okej, widzę, że już troszeczkę mi tutaj te zarobki podskoczyły. Więcej kupujących potrzebujecie, no to może troszkę potrwać. Czyżby się impreza skończyła? Tak, chyba się impreza skończyła, bo jakieś zarobki są, więc teraz mogę w końcu postawić te zakłady kontrolnetu w tym mieście, chociaż no to nie jest miasto stworzone do tego, no ale widać, że trzeba, także może gdzieś tu, to jest tak troszkę pusto, więc niech sobie te zakłady tutaj będą, przy okazji jakieś miejsca pracy będą dla tych mieszkańców, też ogólnie w regionie będzie więcej tego kontrolnetu, też jakieś tam sąsiednie miasta może sobie kupią od nich, o ile w ogóle zaczną produkować go. Zobaczymy. No. Powoli zatrudniają. Pytanie, czy aż tyle tych pracowników mi się uda tutaj znaleźć. Z czym tutaj wy macie problem? Znaczy wiem, macie problem. Są zapełnione, no mogę to włączyć, ale to teraz włączenie tego nic nie da, ponieważ jak na razie nie macie kontrolnetu, więc poczekajmy sobie, aż oni tutaj zatrudnią tych pracowników, aż będzie troszeczkę więcej kontrolnetu w tym mieście i wtedy może jakoś to zacznie działać. Okej, także ja teraz dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!